Zalajkuj ten film i zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia o nowościach. Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Ferrari jedenaście D, a dzisiaj będziemy grać w Among Us. Gdzie on zniknął? <laughs> Ja chwila. Gdzie ten kosmonauta zniknął? No i po co on zgłosił? Najpierw zniknął. A! Na oczach. Mm. Dobra. Jak... Nie. Bro... Brązowy to czerwony. Jak nie brązowy, to czerwony. Proste. Nie to czarny. No i dobra, i czy to był impostor? Czy to był impostor? I właśnie, ostatnio mi się tak popsuło. I nie wiem, czy to był impostor. Ale chyba był. Dobra, i te, to teraz przerwa, czekanie, albo nie, nie ma przerwy czekania na graczy, bo jeszcze zaczyna giera. Dobra. Okej, tutaj mam zadanie. Dobra. Ym, I... Ym, no ale... Nie, poczekajcie, no, trzeba skikować czerwonego, no. A. Tak. Dobra, to teraz przerwa, czekanie na... Albo nie, nie ma przerwy. Dobra, to będziemy se grać. A ja cały czas jestem crewmate'em. A, a to tutaj są klucze? Okej. Mm. Dobra. A jak chcecie odcinek, gdzie testuję cheaty z TikToka. Nie.
Co jest? Dlaczego ja widzę? <laughs> Poczekaj, bo jak wiecie, mi się bardzo dużo yy, gra te... Yy, gra mi się ba bardzo buguje i... i co z... No. Jezus, na serio? Poczekajcie, przerwa, muszę odbagować grę. Albo wiecie? Nie będę odbagowywał gry, bo przynajmniej będę wiedział przez duchy, czy ten... Czy kto jest impostorem. Ale ja wiem, że on jest. Nie? Jezus, ciemno-niebieski jest jakiś. No, ciemno-niebieski jest. No. A. A. To okej. Dobra. Przerwa na czekanie graczy. Yy, okej. A, na Mirze. Powiem wam tak, ja map nie wybieram. Ja map nie wybieram. Po co ja czekam? Ja map nie wybieram. Nie wiem, dlaczego ktoś wybrał Mirę. Ale tak jak mówię, ja map... No już myślałem. Ten czerwony tak stoi. Ten czerwony tak stoi. Gdyby chciał zabić. No ale dobrze. Ginny czysty. Koryta. Spawnu idzie? Yy. No, to ja nie. No okej, niech mi powie dowody, dlaczego jasno-zielony, to wtedy może na niego zagłosuję. Jak mi nie powie dowodów, to na niego. I? No jak na razie dowodów nie mówi. Zabił na oczach. Nie, nie, <laughs> dobra. Nie, cze, cze, czerwony. Czerwony. Poczekaj, jasno. Jasno-zielony był chyba przy mnie.
Nie wymigasz się już. Powiedział mi bardzo zły ten. Po pierwsze, jak on widział, że zabił na oczach, jak ja stałem obok niego. Mhm. A on jest na sto procent, no. Przecież to jest hit hitów. To jest hit hitów. Przecież ja stałem obok czerwonego, a ten jeszcze mówi, że, że jasno-zielony zabił na jego oczach. Przecież to jest hit hitów, no. No i co? I on był? A. A. To ja nie wiem, dlaczego on kłamał. Ale niech tak pozostanie. Straciliśmy jednego crewmate'a. Okej. Jeden crewmate nie robi nam żadnej różnicy. Okej. W górnej części nie ma już w ogóle tasków. Kto daje na tak... O, kto daje na tak dużo tasków, no? Czy wy dajecie na tak dużo tasków? Bo no ja nie. To coś jest bez sensu. No. On wyszedł z wenta, czy nie? Bo ja tak... A, i był. A, to okej. To teraz y, czekanie na graczy. Y, okej. Nie, znowu tyle tasków. Ja na serio, ja, ja nie lubię takich ludzi, gdzie dają tak dużo tasków na jedną grę. To, to jest... To jest bez sensu. Nie. Na serio. Dobra, czerwony i zielony czys-, czyści. Czerwony, niebieski i zielony są czyści. Ale pomarańczowy tak, no... No. Dobra, gdzie to było? Gdzie było ciało? Gdzie? Ja się pytam. Białyn zabił. Kto zabił? Białyn. Dobra, Białyn zabił.
Dowody. No dobra, no to białyn. To białyn. No, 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 on. A, okej. No to ja zagłosowałem na bia, bia, białen. Bia, Bialeno. Tak, Białeno. Zagłosowałem na Białeno. Yy, I dzisiaj będzie taki odcinek króciutki. Yy, I jeszcze jedno. Yy, z, zawsze odcinki o jedenastej na yy, premierze. A więc yy, zawsze o jedenastej. On jest na, on jest impo na sto procent. No. Dobra. Dobra. Okej, meteoryty zrobione. Teraz jeszcze pięć miliardów innych tasków. No gdzie jest ten task? A, to nie tutaj. Nie. Biały. Ja nie wiem jak wy, ale ja tam widziałem białego. Ja tam widziałem białego, nie wiem jak wy. A, z, z, znowu, wiesz, znowu widzę. Nie wiem dlaczego tak mam, ale jak wiecie, mam jakieś lagi, że czasami widzę, jak jest zgaszone światło, a jestem crewmate'em. No, nieważne. A, on wyszedł. No dobra. I był impostor. No dobra, mam, mam laga mózgu, bo było zero impostor divide, a... No dlaczego ja widzę te duchy? Jak się, jak się robi to zadanie? Begin? Tak się robi te zadanie? A, no okej. A właśnie, bo tego za... Mm, dobra, nie wiem co, co on tam robi, ale nie chcę robi. Też nie wiem, dlaczego ja widzę duchy. Musicie mi poradzić, jak zrobić, jak odzobaczyć duchy. Bo ja nie chcę widzieć duchów. Musicie mi powiedzieć.
Ech, dobra, gdzie to? Ja myślę, że będzie przerwa, bo, bo chyba nie chcecie patrzeć na rozmowę. A więc przerwa. E, dobra, zagłosowaliśmy na Alana. I czy on był... E, e, no dobra, nie był. Nie był i dlaczego ja widzę te duchy? Zaraz, ja, ja myślę, że to będzie ostatnia gierka, bo ja muszę... Ja, bo ja zapewne godzinę spędzę na... na... na odzobaczeniu duchów. Aha. Dobra, to... To, to, to pa, do, do widzenia do kolejnego odcinka. Nie wiem z, z czego, ale, ale będzie kolejny odcinek. Pamiętajcie, że codziennie odcinki o jedenastej. No i pa.